Dzień dobry kochani, z tej strony Estera, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia filmu, w którym będę mierzyć rzeczy z lumpeksu. Będą to rzeczy, które są bardzo basicowe, bardzo klasyczne, w neutralnych kolorach i na pewno będą pasowały do wielu, wielu stylizacji. Więc mam nadzieję, że oglądając ten film zainspirujecie się, też pójdziecie do lumpeksów i też będziecie sobie wyszukiwać takich basicowych perełek. Ja tych ubrań jeszcze nie mierzyłam, wszystkie podobają mi się bardzo, ale nie wiem, czy będę zostawiać wszystkie, dlatego że nie wiem, czy wszystkie będą na mnie pasowały. Jeżeli tak, to super, mam nadzieję, że będą, bo są naprawdę bardzo fajne, także zaczynamy. Pierwsza rzecz to spodnie marki Boohoo, za które zapłaciłam dwa i pół funta. Te spodnie są takie jakby dresowe, ale myślę, że ze szpilkami też będą wyglądały bardzo fajnie. Są, wydaje mi się, bardzo uniwersalne. Tutaj mają taki naszyty kant. Z jednej strony są właśnie takie sportowe, a z drugiej strony eleganckie, także myślę, że będzie to świetna rzecz, bardzo łatwa do stylizowania. Ja je mam w rozmiarze trzydzieści sześć i postaram się zostawić Wam do nich link, dlatego że wiem, że te ubrania w sklepie Boohoo czasami są nadal dostępne. Postaram się poszukać ich na stronie Boohoo i zostawić Wam do nich link, dlatego że ostatnio miałam na przykład taką sytuację, że kupiłam sobie w lumpeksie sukienkę i ona jeszcze na stronie była dostępna. Także jeżeli znajdę te rzeczy na stronach, to zostawię Wam do nich linki, szukajcie ich w opisie. Te spodnie są super, tylko że bardzo brakuje mi w nich kieszeni. Fajnie podkreślają talię, bo mają taki dość szeroki, marszczony pasek. Pokażę je Wam tak w całości. Są naprawdę super, bardzo mi się podobają. Powinnam mieć związane włosy, <laughs> żeby Wam pokazywać te ubrania ze wszystkich stron. Zaraz je sobie w sumie zwiążę. No są świetne, na pewno je zostawiam. Myślę, że fajnie będą wyglądały zarówno ze sportowym obuwiem, jak i ze szpilkami, tak jak właśnie mówiłam przed chwilą pokazując je. Są bardzo wygodne, niesamowicie, coś wspaniałego, fajne do chodzenia po domu, ale wyglądają bardzo dobrze. Także będą też fajne na wyjścia. Kolejna rzecz to koszula w gwiazdki. I tutaj jestem w sumie zdziwiona, bo ona jest marki Pull and Bear, a wydawało mi się, że to jest um, marka, która jest dostępna w Polsce, w Hiszpanii chyba. Nie chcę, nie chcę Was teraz wprowadzić w błąd, ale właśnie wydawało mi się, że ta marka nie jest dostępna w Anglii. Także muszę sobie to sprawdzić i wygooglować, ale ja tę bluzkę kupiłam jeszcze, koszulę. Kupiłam jeszcze w Evesham, a tam mieszka bardzo dużo Polek, więc być może po prostu ktoś ją sobie przywiózł z Polski. Ja zapłaciłam za nią dwa funty tylko, także cena jest super. Jest w rozmiarze S. Jest taka dość cienka, materiał jest bardzo miły w dotyku i wydaje się być dobrej jakości. Jest to wiskoza, także super. Tutaj po bokach ma guziczki, które można rozpiąć I wtedy będzie chyba fajnie wyglądała włożona w spodnie. Zaraz się przekonamy. Koszula jest świetna i materiał, z którego jest wykonana, jest cudowny. Jest to taka cienka wiskoza, która jest po prostu przemiła w dotyku. Jest taka fajna, gładziutka, no coś, coś przemiłego. Pod spodem mam czarny biustonosz, który prześwituje niestety, więc będzie trzeba nosić cielisty. Włożę ją sobie w te spodnie. Może sobie nawet zapnę tutaj jeszcze jeden guziczek wyżej. Naprawdę fajna rzecz i super wygląda z tymi spodniami. Niesamowicie mi się podoba. Ja w ogóle uwielbiam takie wzory, uwielbiam gwiazdki, także zostawiam. Kolejna rzecz to taka zwykła bluzka bez rękawków i ona jest marki Primark w rozmiarze trzydzieści sześć. Wydaje mi się, że ona też jeszcze może być dostępna w Primarku. Jest to taka rzecz bardzo prosta, więc nie mam tutaj za bardzo co o niej opowiadać. No wyróżnia się jedynie tym, że tutaj z tyłu jest guziczek, fajny taki czerwono-rudy jesienny kolor. Wydaje mi się, że to będzie bardzo uniwersalna rzecz i że będzie pasowała do mnóstwa stylizacji. Ta bluzka mogłaby być wykonana z troszkę grubszego materiału. Noszona w ten sposób nie wygląda dobrze, ale ja ją sobie od razu włożę w spodnie. Ja zresztą wszystko wkładam w spodnie, co tylko się da, bo to fajnie optycznie po prostu wydłuża nogi i fajnie podkreśla sylwetkę. I tak myślę, że wygląda dużo lepiej. Bardzo fajny kolor, bardzo fajny krój, jest super, tylko ten materiał mógłby być odrobinę grubszy i wtedy byłaby idealna, ale jak na tak tanie znalezisko w lumpeksie, to myślę, że i tak jest super i na pewno ją sobie zostawię. Zobaczcie, jak mi brakuje tych kieszeni przy tych spodniach. Ja cały czas chcę ładować ręce do kieszeni, a nie mogę, bo to są tylko takie atrapy niestety. No dobra, bluzka jest fajna, zostawiam. Kolejna rzecz jest również z Primarka i to jest marynarka, za którą zapłaciłam, nie mam pojęcia dlaczego, tylko tyle, ale dwa funty. Także kolejna rzecz w cenie po prostu cudownej. Mam ją w rozmiarze trzydzieści sześć. Ona jest taka, wydaje się być dość obszerna. Jest wykonana z bardzo cienkiego materiału. I te rękawy chyba będą takie długości trzy czwartej, no coś takiego, takie troszkę krótsze. Kieszeni nie ma, to jest tylko imitacja, ale ma bardzo ładny beżowy kolor. Właśnie chciałabym, żeby w mojej szafie było więcej takich stonowanych, klasycznych kolorów, które będę sobie mogła łączyć z jakimiś innymi, bardziej takimi szalonymi kolorami może. Teraz ta marynarka, jestem jej naprawdę bardzo ciekawa. Nie ukrywam, że chciałabym taką rzecz mieć w swojej szafie. Dość długa. Dziwna długość rękawów. Mogłyby być odrobinę dłuższe.
Nie jestem pewna, czy to dobrze wygląda. Wydaje mi się, że będę nosiła rękawy podwinięte po prostu. Ta długość jest taka, wiecie, ni w pięć, ni w dziesięć. Troszkę dziwnie wygląda. Szybko, trochę niechlujnie, żeby po prostu pokazać. No i teraz już wygląda o wiele lepiej. Fajna jest ta marynarka. To jest taka bardzo uniwersalna rzecz. W ogóle zobaczcie, jaka tutaj już jest stworzona fajna stylizacja. Dobrze to wygląda. Wygląda to naprawdę dobrze, nawet w połączeniu z tymi spodniami. Zobaczcie, to są naprawdę takie rzeczy, które można sobie miksować, łączyć każdą z każdą praktycznie z tego, co widzę. I można sobie w ten sposób stworzyć taką szafę kapsułową. Nie jest to materiał jakiejś super jakości, ale wcale nie wygląda tanio. Jak na Primark to myślę, że naprawdę ok. I dobrze, że jest taka cieniutka, bo jest bardzo wygodna, nie krępuje ruchów. Czuję się w niej praktycznie, jakbym miała na sobie jakąś taką bluzę rozpinaną, a nie marynarkę. Kolejna rzecz to spódnica również marki Primark. Mam ją też w rozmiarze trzydzieści sześć. Na środku jest zapinana na zamek w takim fajnym kolorze starego złota. Ja bardzo lubię takie krótkie spódniczki. Lubię takie spódniczki z ekoskóry, ale właśnie z takich zamszowatych materiałów również. Ten zamsz jest dość cienki. No jest to na pewno taka typowa rzecz na jesień, ale myślę, że również bardzo uniwersalna, bardzo basicowa. Także zobaczmy, jak w niej wyglądam. No i ta spódniczka też jest super. Pokażę się Wam tak naokoło. Jest po prostu idealna. Niesamowicie mi się podoba. I bardzo ładnie wygląda z tym kolorem. Tak pomyślałam sobie, że jeszcze założę do niej tą marynarkę, którą przed chwilą Wam pokazywałam. Wygląda to naprawdę świetnie, bardzo mi się podoba. Jestem zachwycona tym zestawem. Jestem naprawdę absolutnie zachwycona. Zostawiam. Tutaj mam już ostatnią rzecz i to są bardzo ładne materiałowe spodnie. Są w kolorze takiego brudno-szarego błękitu. Dziwnie to brzmi. Powiedzmy, że są w kolorze takiego szarawego błękitu. Ja za nie zapłaciłam trzy funty i one są marki Pretty Little Thing, więc myślę, że również mogą być dostępne. No poszukam, na pewno jak już sobie ten filmik zmontuję, to będę szukać tych ubrań i jeżeli je znajdę, to zostawię Wam do nich linki. Niestety nie ma tutaj w ogóle metki z rozmiarem. A, osiem. osiem. Jest to rozmiar osiem, czyli również trzydzieści sześć. One tutaj mają kieszonki. Tył jest gładki. Przymierzmy. Myślę, że te spodnie też są jak najbardziej ok. Są takie trochę dziwne, bo są wykonane z takiego rozciągliwego materiału i Są dość opięte. Pokażę Wam, jak one wyglądają z tyłu. Myślę, że leżą naprawdę fajne. Są niesamowicie wygodne, to trzeba przyznać. I myślę, że właśnie też takie uniwersalne. Mogłyby być tutaj na brzuchu jakoś tak inaczej, fajniej uszyte. Wiecie co, brakuje mi tutaj po prostu zamka. Myślę, że gdyby był tutaj zamek, gdyby one miały, gdyby one wyglądały jak takie klasyczne spodnie, no to byłyby jeszcze lepsze, ale naprawdę nie jest źle. Ja sobie jeszcze do nich założę tę marynarkę. Zobaczcie, tutaj wszystko do siebie pasuje i ile tutaj ja Wam dzisiaj rzeczy pokazałam? Sześć. Sześć rzeczy, z których można stworzyć naprawdę bardzo dużo stylizacji. Zobaczcie, ta koszula też będzie wyglądała bardzo dobrze i z marynarką, i z tymi spodniami. Ta stylizacja z czarnymi spodniami też super. No tutaj wszystko do wszystkiego pięknie pasuje. Także słuchajcie, no ja jestem z dzisiejszego filmiku bardzo zadowolona. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co Wam się podobało, a co Wam się nie podobało. I jeżeli jest coś takiego, co uważacie, że powinnam się tego pozbyć, to oczywiście też dajcie mi znać. No i kochani, no dzisiaj to już wszystko. Nie było tutaj tych rzeczy dużo, ale tak jak mówiłam, są naprawdę świetne, będą pasowały do mnóstwa innych rzeczy. To są takie rzeczy, których warto właśnie szukać w lumpeksach. No ja w tym Ifsze miałam naprawdę bardzo dużo szczęścia, bo te lumpeksy były po prostu pełne <laughs> wszystkiego i czegokolwiek bym nie potrzebowała, to prędzej czy później znajdowałam to właśnie w lumpeksie. Tutaj niestety już nie jest tak kolorowo, ale jak wiecie, ja lumpeksy uwielbiam, także zaglądam do nich często i jeżeli coś fajnego uda mi się znaleźć, to na pewno będę Wam tutaj pokazywać. Myślę, że kolejny filmik z serii Mierzymy ubrania z lumpeksu pojawi się tutaj na kanale może za jakieś dwa tygodnie, może troszkę wcześniej. Także jeżeli lubicie tę serię, a jeszcze nie subskrybujecie kanału, to koniecznie to zróbcie. I zapraszam Was też na mój Instagram, tam pokazuję stylizację. Także jeżeli jesteście ciekawi, co fajnego wymyślę z tymi ubraniami, no to pewnie niedługo będziecie mieli okazję zobaczyć na Insta. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję jeszcze raz, do zobaczenia, pa!